Ankiety można wypełniać tradycyjnie. Są one rozdawane mieszkańcom przez urzędników. Dla tych, którzy wolą nowoczesne rozwiązania, urzędnicy przygotowali możliwość wypełniania ankiety online za pomocą miejskiej strony internetowej. Chodzieżanie mają w ten sposób pomóc wytypować teren, który miałby zostać zrewitalizowany. To także dobra okazja do wskazania, co przeszkadza, a co podoba się mieszkańcom w Chodzieży.
To mi się wydaje, że ulicę tutaj bym y, zrobił, jak się jedzie z Żeromskiego. Przez Piekary oczywiście.
Nic się nie robi na tych ulicach.
Ta ulica, jak się idzie do cmentarza e, po lewej stronie, tam mówiłem tyle razy burmistrzowi, że ten chodnik wymienić, bo pra, po prawej stronie wymienili.
Wskazywanie przez mieszkańców terenów do rewitalizacji potrwa do momentu, kiedy urzędnicy zbiorą odpowiednią liczbę informacji, a te pozwolą im ocenić faktyczny stan miasta. Pytań w ankiecie jest sporo i dotyczą różnych dziedzin życia. Są takie:
Dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące stanu infrastruktury, dotyczące też możliwości korzystania z różnego rodzaju usług, odległości do przedszkola, odległości do szpitala, e, takich, takich powiedziałbym, wiele pytań e, takich rzeczowych, aby dać sobie odpowiedź na to, jak się mieszkańcom w Chodzieży żyje.
Kolejnym etapem będą konsultacje społeczne i spotkania z mieszkańcami. Do tej pory w ramach rewitalizacji Chodzieży udało się między innymi odnowić osiedle Żeromskiego i zmodernizować ulicę Strzelecką.